Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj będziemy mieli gąbeczki do makijażu. Robiłam je na potrzeby filmu. Na początek oczywiście moczymy gąbeczki. Po wymoczeniu gąbeczek bierzemy szampon i myjemy nim gąbki, ale oczywiście to nie jest reklama, więc nie pokazuję Wam szamponu. To jest taki szampon odżywka, y, które było na filmie jak myć pędzle bez myjki, coś w tym stylu. Wejdźcie sobie na kanał i zobaczcie. Tam też nie pokazywałam, co to jest za produkt, bo każdy może użyć czegoś innego. Możecie użyć odżywki, a możecie użyć szamponu. Teraz ja użyłam szamponu odżywki w jednym. Powiem Wam tylko, że to jest z Szaumy, ale nie powiem Wam, co to jest za szampon, no bo po prostu nie chcę reklamować szamponu. Musicie dobrze to zrobić. Ja mam akurat to w różu wybrudzone, bo specjalnie wybrudziłam na potrzeby filmu, ale podkładem też tak się zmywa, bo jak używałam podkładu, to korzystałam z tego sposobu i dobrze wyszło. Następnie dobrze płuczemy. Tutaj nie będę Wam pokazywała, jak suszyć gąbeczki. Tam było, jak suszyć, jak suszyć te pędzelki, ale dzisiaj nie będzie jak suszyć gąbki. Jeśli chcecie jak suszyć gąbki, to zostawcie dwadzieścia pięć łapek w górę. Wiem, że to jest dużo jak na mój kanał, bo on ma dwanaście subskrypcji. No może więcej, nie wiem, bo tam nie sprawdzam teraz subskrybentów. Będę czekała teraz miesiąc około i po miesiącu zrobię urodziny kanału i sprawdzę, yy, ile już mój kanał ma subskrybentów. Jeśli będzie miał więcej, to oczywiście yy, no zrobię jakiś specjał, bo był specjal na dziesięć subskrybentów. Teraz nie wiem, ile ich mam. Jak widzieliście, to dajemy mydło i potem spłukujemy. Z wami trochę zagadałam. Tu już praktycznie jest już wszystko zmyte, ale używamy jeszcze białego mydła. Brudne z poprzedniego mycia pędzli. Teraz znowu tak zaciskamy i płuczemy. I tak naprawdę to już jest wszystko gotowe, tylko Wam pokazuję normalnie, jak to płukać dokładnie. To tutaj płuczemy, płuczemy, płuczemy. E, oczywiście będzie to z intrami, z gąbkami. Pa, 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 pa. I widzimy się w kolejnym filmiku. Oczywiście jak zostawicie dwadzieścia pięć łapek w górę, to jak suszyć gąbeczki.